Pan Robert Godek. Spodziewamy się, że lada chwila również do nas przyłączą starosta powiatu wołowskiego pan Maciej Niejman oraz burmistrz miasta i gminy Wołów pan Dariusz Chmura. Również serdecznie witamy przedstawicieli środowiska polskiego, w tym Federacji Organizacji Polskich na Ukrainie z panią wiceprezes Teresą Dudkiewicz. Щиросердечно також вітаємо пана Анатолія Білея. Bąkowskiego, człowieka, który ocalał z masakry wsi Huta Pieniacka.
Szanowni pani konsul, inni konsulowie, szanowni księży infułaci, szanowni ojcowie duchowni. Dla mnie troszeczkę wzruszony będę, więc troszeczkę będzie mi się załamywał głos, ale jest ogromnym dla mnie szczęściem, że mogę być tutaj już po raz no dwudziesty pierwszy. I trzeba powiedzieć sobie, że były w, w Hucie Pieniackiej osoby, których to byli uciekinierzy z Wołynia, byli mieszkańcy innych miejscowości, Huciska Pieniackiego, Huciska Brodzkiego, którzy w pewnym momencie w Hucie Pieniackiej znaleźli schronienie, opiekę, no ale właśnie tylko na pewien jakiś czas. I wyginęły czasami całe rody, klany rodzin. Nie były znane nazwiska, bo wtedy w tych czasach trudno było prowadzić jakąś spisy i właśnie nazwiska ich. Ale tragiczną niesamowicie rzeczą jest, że wśród tych pięciuset czterdziestu osób wymienionych na tych płytach co piąta ofiara to dziecko. Zdajecie sobie Państwo sprawę z tego?
Spośród, w tym momencie, to znaczy w tych dniach w Hucie Pieniackiej było bardzo dużo ludzi. Było prawie około tysiąca pięciuset, tak według pewnych jakichś takich wspomnień, bo byli właśnie uciekinierzy z Wołynia, z różnych innych wiosek. A uratowało się około dwustu osób. Mam czasami, no dużo rozmawiałem i tak dalej, choć tutaj muszę powiedzieć, że możecie Państwo czasami mieć pewne wątpliwości co do moich wiadomości, bo wtedy ja byłem małym chłopcem i z racji właśnie wieku nie za bardzo się interesowałem, ale mam dużo, dużo wspomnień byłych mieszkańców. Dużo wiadomości mam od mojej siostry, która się uratowała, zaczęła płakać. I też uchwalają, że udusić dziecko. Jej mama zemdlała. Ktoś wyciągnął kromkę chleba i dał temu dziecku. Dziecko zaczęło jeść i się uspokoiło. Wszyscy się uratowali. Uratowali się, Anna Strycharczuk mówi, że w piwnicy szkoły ponad dwadzieścia osób się uratowało. Nie powiem, bo to tak troszeczkę nie bardzo w jaki sposób, może taki no, przyczynek, że do tej piwnicy tam nie weszli Niemcy, oficerowie, którzy bankietowali na parterze szkoły. A tam uratowało się w piwnicy szkoły około ponad dwadzieścia osób. Uratowało się kilkanaście osób w podziemiach kościoła, jakiegoś humanitarnego postępowania. I to, że dzisiaj mogę do Państwa mówić, i więc jestem przykładem takiego postępowania. Pamiętam dobrze, że na podwórzu, kości- podwórzu naszego domu tato miał kuźnię, był kowalem. Z mamą była siostra Stefania, brat Józek, brat Kazik i ja. Nas było sześcioro rodzeństwa, ale najstarsi, najstarszy brat Władysław i siostra Aniela byli wywiezieni na roboty do Niemiec.
Reszta pozostała, na podwórzu rozmawiamy i oficer każe ojcu iść do kościoła ze wszystkimi. Ojciec znał język niemiecki, bo służył w pierwszej wojnie światowej w wojsku austriackim. Galicja tutaj była, prawda, więc wojsko austriackie. Ale wtedy mama powiedziała do mnie i do brata Kazika, starszego ode mnie, ja byłem najmłodszy, żebyśmy poszli do sąsiadki naprzeciw. Żeśmy poszli. Ojciec z mamą, siostrą i gdzie mieszkała, do mojej ciotki, siostry mojej mamy, bliźniaczki. No i tam byłem. Więc właśnie był taki moment, że takiego humanitarnego potraktowania i uratowało się sześć osób, bo pięcioro dzieci, bo sąsiadka miała troje dzieci, jedno miała na ręku i nas dwóch. Więc były takie momenty. Nie wiem, czy mogę Państwu jeszcze więcej mówić, ale jeżeli mogę, to czy mógłbym powiedzieć fragment rapsodu żałobnego napisanego przez Zbigniewa Maurycego Kowalskiego pod tytułem Rapsod żałobny na
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Boże, Ojcze Wszechmogący, tajemnica krzyża jest naszą mocą, a zmartwychwstanie Twojego Syna podstawą naszej nadziei. Wysłuchaj nasze modlitwy, które do Ciebie zanosimy. Zmiłuj się nad wszystkimi, którzy tutaj zginęli śmiercią tragiczną. Wszyscy zmartwychwstaniemy. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, Помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, іменем Твого ради. Ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не веди нас у спокусу, але збави нас від лукавого.
Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Духами праведних, померлих душі рабів Твоїх спаси, упокій у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти си Бог, що зійшов.
Kwiaty w imieniu Konsulatu Generalnego Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie składa pani konsul Longina Putka oraz pan konsul Jacek Żur.
Запрошуємо делегацію Бродівської районної державної адміністрації. Zapraszamy delegację polskich samorządów. Запрошуємо мера Бродів пана Анатолія Белея.